11. edycję Szlachetnej Paczki zawdzięczamy dzięki pracy 14 wolontariuszy. 12 wolontariuszy to jest tak zwany stary skład, to są weterani. Mamy w tym roku dwie nowe wolontariuszki. Skład tego rejonu w ilości 14 osób to jest bardzo dobry wynik, to jest bardzo mocny skład, który właśnie pozwala nam zapewnić działanie z roku na rok.
Rozpoczęło się to 11 lat temu, jeżeli dobrze liczę, i no, dzieło zostaje kontynuowane przez moich następców. A dzisiaj pierwszy raz taki wyjątkowy dzień, bo jestem z moim synem tutaj na sali i razem będziemy rozwozić prezenty i pomagać tutaj w załadunku i rozładunku.
Akcja zaczęła się u mnie od 2018 roku. Myślę, że nie jest to ostatnia. No i nie mogę się doczekać kolejnej. <laughs> Zawsze kończymy i wnioski na następną akcję.
Spotkania z rodzinami, przeprowadzenie dobrego wywiadu i emocje, które towarzyszą. To są trudne historie, to są smutne historie i to jest dla nas, to nie jest dla nas obojętne. To jest taki trudny element spotkań z rodzinami i weryfikowanie, czy ta pomoc, którą chcemy im wnieść, jest zasadna i czy powinna być udzielona. Trudne jest to, że też musimy wybierać pomiędzy rodzinami potrzebującymi, ale ta skala pomocy nie jest też równa dla wszystkich i w momencie, kiedy my musimy wybierać między kilkoma rodzinami potrzebującymi, to to jest taki trudny moment.
W Szlachetnej Paczce jestem od 5 lat a dlaczego zdecydowałam się dołączyć? Ponieważ chciałam początkowo spróbować, jak to będzie, jak to jest nieść pomoc innym i dzięki temu też poznałam tutaj mnóstwo wspaniałych ludzi i ta chęć niesienia pomocy też daje takiego powera.
Jestem wolontariuszką już 8., 9. rok. Przez przypadek tutaj trafiłam, ale nie żałuję i jestem rok w rok. Nie potrafię z tego zrezygnować. Sprawia mi to ogromną przyjemność. Przede wszystkim ta radość tych ludzi, ta chęć pomocy, no to jest coś, czego nie da się ominąć, jak już się zaczęło.
Jestem wolontariuszem pierwszy raz w tej edycji. Zaczęłam. Chęć pomocy innym osobom, dać im wsparcie w tym trudnym okresie świątecznym, nieść radość, rozmowę i myślę, że dalszą współpracę z takimi rodzinami i tak samo ze Szlachetną Paczką.
Warto brać udział w tej akcji, na pewno warto zostać wolontariuszem. Lata, które tutaj jesteśmy, pokazują, ile możemy się nauczyć, ile rzeczy możemy docenić, mając to, co mamy w domach, wokół nas.
Pokazuje wolontariat inne życie niż znamy. Często nasze życie jest podobne, mamy podobnych znajomych o podobnych zainteresowaniach. Wychodzimy do rodzin, które nie mają tego, co my. I taki świat też warto zobaczyć, żeby mieć świadomość, że tacy ludzie są i potrzebują.
Tak, jest to ciężka praca, tym bardziej w sezonie świątecznym, gdzie każdy z nas ma swoje obowiązki, ale właśnie ten finał, to co teraz trwa, wynagradza wszystko. Więc zapraszamy. Mam nadzieję, że zobaczymy się za rok.
No, fantastyczna sprawa. Z takimi osobami, które działają w Szlachetnej Paczce, to jest naprawdę wielka moc i to daje kopa na cały rok przyszły.
Wyjątkowe jest to, że można poznać ludzi, którzy chcą pomagać, poznać darczyńców, rodziny, które potrzebują pomocy, dzieci tych rodzin. Daje to dużo energii i takiego powera, że można coś zrobić pozytywnego.
Warto pomagać, oczywiście, że tak. Dlaczego to, co my mamy, nie możemy obdarować kogoś innego? Dlaczego nie możemy się podzielić? Jeżeli ktoś naprawdę tego potrzebuje, zasługuje, to jak najbardziej tak.
No, lubię takie rzeczy w każdym bądź razie. Mi się to podoba.